Oddajmy głos radnemu Januszowi Dębczyńskiemu. Trzydziesta pierwsza sesja Rady Miasta Włocławek ósmej kadencji z dnia trzydziestego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
Przecież nawet doszło do takiej sytuacji, z tego co mi przekazują ludzie, że podpisywanie nowego trenera odbywało się w kancelarii pewnego mecenasa, którego żona zrobiła zawrotną karierę w urzędzie miasta, a prezes klubu został telefonicznie wezwany, by podpisać umowę z trenerem Frasunkiewiczem. No myślę, że nie tędy jest droga w zarządzaniu. To jest zły, zły wizerunek naszego miasta, również nie tylko w sportowej Polsce, więc prosiłbym o refleksję i zastanowienie się, jaka jest rola prezydenta miasta i jakie są dalsze plany funkcjonowania tego dobra wspólnego, jakim jest klub koszykówki we Włocławku.